Informacja z ostatniej chwili. Nie żyje Piotr Szkudelski, perkusista Perfectu. Zmarł w poniedziałek nad ranem. O jego śmierci poinformowała rodzina. Miał 66 lat. Piotr Szkudelski był członkiem pierwszego składu kultowego Perfectu. W zespole grał na perkusji przez 40 lat. Od 1980 do 2020 roku. Brał udział przy powstaniu wszystkich albumów studyjnych Perfectu. Muzyk urodził się 29 grudnia 1955 roku w Warszawie. Grał też w formacjach Dzikie Dziecko razem ze Zbigniewem Hołdysem, w grupie Martyny Jakubowicz i w zespołach Jajco i Giganci Emigranci. To wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.